W twoim mieście nic się nie dzieje? Twoi znajomi wyjechali na wakacje i nie masz z kim wyjść? Całe dnie spędzasz przed telewizorem lub komputerem? Przygotowaliśmy coś specjalnie dla ciebie.
Ale co?
Co?
Hmm?
No ale co?
Ciekawe co.
Cześć! Jako członkowie Młodzieżowej Rady Miejskiej w Ryglicach chcielibyśmy Was zaprosić na Festiwal Kolorów, który odbędzie się dnia trzydziestego sierpnia o godzinie siedemnastej na terenie szkoły w Zalasowej.
Rozpoczniemy rodzinnym piknikiem, podczas którego przewidziane jest wiele gier, konkursów i zabaw, nie tylko dla najmłodszych.
Na miejscu będzie również gastronomia oraz wiele różnych stoisk, w tym na przykład strzelnica oraz konkurs A S G.
Odbędzie się również kilka programów artystycznych, w których weźmie udział młodzież z naszej gminy.
O godzinie dwudziestej rozpocznie się koncert rockowy, podczas którego wystąpią Fox Hill, Sobering,
Fingers, Uwaga na jeże, Nie ma opcji. Jak sama nazwa wskazuje, Festiwal Kolorów nie obędzie się bez kolorów, którymi obrzucimy się nawzajem podczas koncertu.
Na festiwalu będzie jeszcze szereg innych atrakcji, takich jak na przykład dmuchana ścianka wspinaczkowa, yy, zorbing, czyli ta wielka kula, do której się wchodzi i wszyscy się cieszą, yy, przeciąganie liny i wiele innych atrakcji, także zapraszamy szczególnie dzieci, yy, młodzież, dorosłych, no wszystkich, nie?
Burmistrz Ryglic Bernard Karasiewicz. Polecam i zapraszam.
About a thing, I'ma do you right. I'ma hit it in the morning like.